Siemanko. Siemanko, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie, nie, nie. Ile ono będzie mi skrzypieć, Boże kochany. Jeszcze raz spróbujemy. Siemanko, z tej strony Lisek. I mam skrzypiące krzesło. I nie nagram odcinku już chyba nigdy.
No i gościu pojechał na wakacje. No dobra, liska się pozbyłem. Czas pozbyć się teraz tego krzesła. O! Czy tu się zmieści? Kurna, nie zmieści się. Chciałem gościowi wyrzucić przez okno, ale ja wam może pokażę, co ja z nim zrobię za chwilę. O! Dobra. Ja wam powiem jedno. Gościu, jak ja bym miał tyle widzów co ty i takich fajnych widzów jak ty, to ja bym takie krzesło już miał dwa lata temu. Co z tego, że nagrywasz dopiero trzy miesiące? O, masakra, masakra, co się z tymi youtuberami robi w Polsce. Masakra. Dobra, poskładam mu to jeszcze i będę uciekał. No dobra, jak gościu jeszcze raz nie będzie szanował waszych uszu, albo w ogóle będzie kozaczył, dobrze wiecie, jak mam na imię, gdzie mnie znaleźć. I wtedy gościa dojadę. Pamiętajcie też, że w tej paczce było też coś dla was. Jeśli, jeśli ten gościu, co ma ten kanał lisekhd, nic wam nie da, no to nie wiem. To gościa zniszczę, nie? No dobra, to ja się będę z wami powoli żegnał. Zaraz pójdę po tego całego waszego liska. Lisek, hipisek, pół człowiek, pół dziczek. Nie wiem, czy tu jest rym, czy nie ma, ale na razie.
O jacie. A na czym ja to siedzę w tym momencie? Kurcze pieczone. Czy wy chcecie mi powiedzieć, że ten gościu, który tutaj przyszedł, piznął mi w łeb z jakiejś, nie wiem nawet z czego, z pistoleta jakiegoś, przyniósł mi taką pakę z takim fotelem?
Co ja mogę więcej powiedzieć? Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. I właśnie z tym odcinkiem zaprzestajemy tworzyć materiały z jakimikolwiek skrzypnięciami z fotela i tak dalej, i tak dalej, bo ten fotel na pewno nie będzie skrzypiał. Na ten moment mogę powiedzieć, że jest trzysta razy wygodniejszy, trzysta razy lepszy od mojego starego fotela, krzesła tak naprawdę, które widzieliście już na dworze, gdzie wylądował tak naprawdę. I tutaj tak, nawiązałem współpracę z firmą Genesis i właśnie dzięki temu mam dla Was konkurs. Nie mm, będę tutaj tworzył jakichkolwiek barier, lajków, że od dwóch tysięcy łapek w górę będzie kolejna nagroda. Nie, nie, nie. Mam nadzieję, że sami rozumiecie to, że mam w tym momencie do rozdania pięć rzeczy. I to, w jaki sposób będę to rozdawał, czy wszystko tak naprawdę pod tym materiałem Wam rozdam, czy będziemy to troszkę później rozdawać, czy to na streamach, czy to na innych materiałach. Wszystko zależy od Was. Jeśli będzie bardzo fajny odbiór tego materiału, czemu nie, wszystko mogę Wam rozdać. I już Wam mówię, co mam do rozdania. Oczywiście cały sprzęt jest od firmy Genesis, Krypton pięćset, profesjonalna myszka gamingowa. Proszę zbliżenie. Tak oto się prezentuje myszka. Kolejną rzeczą jest e, oczywiście gamingowa klawiatura Road czterysta. Macie tutaj zbliżenie, wszystko cacy widać. Do kolekcji oczywiście powędruje dla Was podkładka pod myszkę, którą ja osobiście także używam. M dwanaście midi, czyli jest to większa niż ta standardowa, a troszkę mniejsza niż ta, która jest na całe biurko oczywiście. Tutaj zbliżenie. I mam jeszcze dla Was również dwie podkładki, te małe M dwanaście Steel, podkładki pod myszkę tradycyjnie. Czyli mamy naprawdę pięć bardzo fajnych, moim zdaniem przynajmniej, nagród, które możecie wygrać. A więc warunkiem uczestnictwa w konkursie jest oczywiście zasubskrybowanie tego kanału, zostawienie łapki w górę pod tym odcinkiem oraz zostawienie komentarza, w którym napiszcie hashtag genesisgaming oraz swój adres e-mail, żebym mógł w łatwy sposób się z Wami skontaktować. Wszystko oczywiście, wszystkich zwycięzców wylosuję, czy to na streamie, czy to na Facebooku, żeby wszystko było jasne i klarowne. Tak jak mówiłem wcześniej, w tym odcinku na pewno wylosuję trzech szczęś-, szczęśliwców minimum, a jeśli odcinek się bardzo fajnie przyjmie, to oczywiście wszystkie nagrody już teraz powędrują do Was, a jeśli nie, to sukcesywnie będziemy wszystko, e, rozdawać i losować w kolejnych materiałach, na streamach i tak dalej, i tak dalej.
Fotel, który posiadam, jest to oczywiście fotel gamingowy Nitro osiemset osiemdziesiąt, kolor czerwono-czarny. Mm, oczywiście link do tego fotela, jak i również do firmy Genesis macie w opisie. Y, również serdecznie zachęcam do zafollowowania na Instagramie bądź też na Facebooku właśnie firmy Genesis, bo różne ciekawe konkursy też tam można wyhaczyć. A my będziemy chyba powoli przechodzić do drafta. Mam nadzieję, że coś fajnego też uda się tutaj wybudować i stworzyć, więc nie przedłużając, przejdźmy już sobie do wyboru formacji. Tradycyjnie kupujemy sobie drafta za piętnaście tysięcy coinsów i formację, jaką mamy tutaj do wyboru, mm, myślę, że możemy tutaj pójść spokojnie w cztery trzy trzy, będzie to najrozsądniejszy pomysł. Yy, cztery trzy trzy w tym momencie i wybieramy pierwszego już zawodnika. Yy, mamy tutaj Ronaldo, mamy Bale'a na prawym skrzydle. No i myślę, że najrozsądniejszym będzie wyborem tutaj Gareth Bale. Na napastniku pójdźmy sobie w Ligę Włoską, Dybala i mamy kartę Ronaldo, więc na pewno sobie tutaj ją weźmiemy. Ciężko będzie póki co to połączyć w jakiś sensowny sposób. Kante, pójdziemy, mam nadzieję, że będziemy mieć jakiegoś Totsa, więc może weźmy sobie Alana w Ligę Włoską, tutaj pójdźmy. E, tutaj Hamsika, Hamsika. No i w tym momencie muszę chyba wziąć Bruno, tak mi się wydaje, więc weźmiemy sobie Bruno. Na prawej stronie mamy Walkera i albo nie, weźmy sobie może Montoyę, a Walkera może Totsa jakiegoś wyhaczymy. Mamy tutaj Belga, Totsa, ale no nie przyda nam się kompletnie do zespołu, ale Tots to Tots, więc weźmy sobie tego Totsa. Kolejnym tutaj zawodnikiem będzie Bonucci, myślę. osiemdziesiąt osiem overalla, będzie go łatwo połączyć z ligą włoską. Tutaj nie ma tak naprawdę nikogo, ale weźmy w takim razie Armero, Liga Włoska, więc może coś z tego się urodzi. Tutaj Asenjo na pewno weźmiemy sobie. I mamy Lorisa, czyli mamy znowu, znowu Ligę Angielską, mamy znowu Totsa, więc weźmy sobie tego Totsa. dziewięćdziesiąt cztery overalla. O, i mamy teraz Walkera, a Walker na pewno, na pewno musimy go wziąć, nie ma innej opcji. I coś tutaj można jednak zrobić, bo mamy trzech zawodników z Tottenhamu, więc ta liga angielska w jakiś sposób się tutaj tworzy sensowny. Weźmy sobie może tego Matipa. Mm, dokładnie tak. Chociaż tam z lewej strony się fajnie nam rodzi znowu Liga Włoska. Tutaj nikogo nie mamy, więc weźmy najwyższy overall, Fernando. Tutaj Arnautowicz, może Ronaldo będzie z ławki wchodził, kto wie, kto wie.
Tutaj Insigne również nie ma sensu przedłużać. Tutaj Liga Włoska. Weźmy sobie pod overall tego Silva, zobaczymy, co się tutaj urodzi. Mamy tutaj no nikogo specjalnego, ale Balde Diao weźmy sobie. Fekira, ale to jest Liga Francuska znowu. Ale weźmy sobie tego Fekira, może coś ciekawego będzie. O proszę, o proszę, o proszę, o proszę. Czyli mamy Marcelo Toty. Marcelo Toty, więc weźmy sobie tego Marcelo Toty, bo jest szansa, że my go jakoś sensownie połączymy z Ronaldo i tak dalej. I mamy jeszcze Messiego kartę z fazy grupowej, więc weźmy sobie w tak. I mamy tutaj jeszcze Ibrę na N C, dziewięćdziesiąt trzy overalla, więc ja to teraz poukładam jakoś, mam nadzieję, sensownie. Moi kochani, no więc zobaczcie, co się tutaj udało stworzyć. Trzy karty T O T S, jedna karta Toty, jedna karta Record Breakera bodajże, tak, Ronaldo? No i mamy draft sto dziewięćdziesiąt na ten moment. Zobaczmy, co nam tutaj przyniesie jeszcze menadżer. Mamy tutaj cały czas sto dziewięćdziesiąt, więc nic nas tutaj, e, nam tego sto dziewięćdziesiąt draftu nie odbierze. Ciekawa sytuacja, bo ja ostatni draft to ja zrobiłem bodajże, no dawno temu, na pewno bardzo dawno temu. I mamy e, draft sto dziewięćdziesiąt będzie. Dokładnie tak, sto dziewięćdziesiąt, więc na pewno to cieszy i może na live'ach czemu bym nie mógł popróbować sobie stworzyć te sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt dwa, bo myślę, że tutaj te sto dziewięćdziesiąt jeden, sto dziewięćdziesiąt jest dosyć mocne, tym bardziej, że mamy tutaj Armero ten na L O. Gdybyśmy zmienili, nie no, mamy cały czas tutaj siedemdziesiąt pięć overalla z Fekirem, cały czas dziewięćdziesiąt, więc ciężko, ciężko coś tutaj więcej wykombinować. Więc moi kochani, ja się zabieram za rozgrywanie spotkań i widzimy się tradycyjnie podczas komentowania meczów, które po prostu rozegrałem. No i jak widzicie, na tym kanale u mnie albo draft wychodzi znakomicie, wygrywam jeden po drugim, albo odpadam w pierwszej rundzie, gdzie gość oddaje cztery strzały, strzela cztery bramki przy moich czternastu. Niestety tak też bywa w tej grze. Mam nadzieję, że i tak odcinek się Wam podobał, tym bardziej, że no, zrobiłem ten draft sto dziewięćdziesiąt, co mnie naprawdę cieszy, tym bardziej, że Ja zbyt często tych draftów na, na swoim kanale ogólnie nie robię zbyt często tych draftów, więc zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie tradycyjnie kanał, wbijajcie na linki, które są w opisie. No i nie zapomnijcie o konkursie. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Siemano!